Przez następne 24 godziny będę miał na sobie tą 20-kilogramową kamizelkę. Zaczynając od teraz. Mamy godzinę 8 rano i do 8 następnego dnia będę musiał nosić na sobie tą kamizelkę. Pewnie zastanawiasz się, ile z tym wdziankiem ważę. Więc się zważmy.
W dzisiejszym odcinku zmierzę się ze swoimi demonami, wykonując brutalne zadania, a przy tym wszystkim ważąc 100 kg.
Nie blisko 100 kg, więc nie jest tak źle.
I nie mogę ani na sekundę ściągnąć tej kamizelki, bo będzie to oznaczało koniec tego odcinka.
Dzisiaj mamy listę wyzwań, którą będziemy musieli wykonać, zaczynając od... Udało się. Mamy to. Już mi zaczynają boleć barki, więc bardzo dobry znak. 10 minut w challenge'u, a teraz idziemy zrobić drugie wyzwanie.
Tak, pierwszym wyzwaniem było zejście ze schodów, ale spokojnie, w tym filmie nie zabraknie jeszcze potu i trudnych wyzwań, a tymczasem ruszamy.
Polo Market. Idziemy na zakupki. Na szczęście sklep jest oczywiście pusty, więc czuję się jak całkowicie normalny człowiek chodzący po alejkach. Totalnie nikt się na mnie nie patrzy, na pewno. Co kupujemy?
Nie wiem, ja sobie kupiłem mus.
A gdzie masz te musy? O, proszę. Więc ja też biorę. To pewnie na tyle z moich zakupów. Jednak zmiana planów. Oczywiście, że zrozumiałem, miałem wziąć zwykłe bułki, a nie burgerowe. No i wychodzimy do sklepu. Trochę mnie już bolą te bary. Kurde. Cały dzień jeszcze przede mną, ale dopiero 40 minut jestem w tym. O, od razu lepiej. Oni poszli do Biedronki, ja stwierdziłem, że zostanę w samochodzie. Wyszedłem wam tylko nagrać, bo oszczędzam siły, bo mam potem naprawdę ciężkie wyzwania i nie chcę zakończyć dnia na zakupach w Polo Market i w Biedronce.
Kiedy dotarłem do domu, ujawniłem kolejne wyzwanie dodatkowe.
Szczerze już trochę czuję zmęczenie na barkach, a dopiero jestem godzinę w challenge'u, no. Mam w planach też zrobić 10 tysięcy kroków, to jest jedno z wyzwań, więc no jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości.
Wyszedłem po schodach i usiadłem do tego, co zawsze.
Jakaś praca, montowanie, planowanie, czy no cokolwiek po prostu. No dzisiaj na pewno nie będę planował tego filmu, który nagrywam teraz, bo to by było bardzo nieodpowiedzialne, żebym poprowadził film, gdybym nagrywał na totalnym freestylu, nie miał rozplanowanego go 2 tygodnie wcześniej, to by było bardzo nieodpowiedzialne, bardzo głupie. Lista zadań. Zejście ze schodów.
Więc zaplanowałem ten film w trakcie nagrywania i...
Generalnie to nagrywam odcinek, przypomniałem sobie o tym, więc dałoby się ogarnąć może, bo wygląda, jakbym wyszedł z piwnicy, by mnie tam więzili, czyli w sumie wygląda to jak zawsze. Pora się umyć. No co? Lewy się myję. Tak to jest całkiem nieźle jak na drugie mycie się w życiu. Zaczynałem w pralce, więc dla mnie to jest progres. No, od razu lepiej człowiek wygląda, no proszę. A jak się podoba lukciek? Zarąbiście, wiem, dziękuję.
Zjadłem śniadanko, odpocząłem chwilę. Halo, dlaczego gra tak podniosła muzyka? Ej, nie umiem tego zmienić. Jak ja to mam zrobić? O, dobra, udało się.
Takie siedzenie cały dzień w kamizelce to poniekąd spełnienie marzeń z dzieciństwa. Oglądałem youtuberów siedzących cały dzień w samochodzie, teraz ja noszę przez 24 godziny kamizelkę. Fajna sytuacja. Kto by pomyślał, że noszenie kamizelki 20-kilowej to będzie spełnienie marzeń z dzieciństwa.
Tak bardzo cieszyłem się ze spełnienia swoich marzeń, że aż musiałem oddać trochę swojej energii naszej planecie. Tym razem poważna muzyka nie gra przypadkowo, bo ruszamy do kolejnego wyzwania, które do tej pory jest najcięższe.
Jestem już 4 godziny w tej kamizelce prawie. Ała, te bary tak bolą, już ciężko mi się stoi. Ja będę leżał chyba do końca tego dnia. Sytuacja wygląda tak, musimy wykonać kolejne wyzwanie z naszej listy. Jest to oczywiście dam, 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 trening. Ale oczywiście nie jest to zwykły trening, bo napisałem do swojego trenera, że będę nagrywał taki odcinek. Chciałem, żeby mi dał coś specjalnego. Dał mi taką bombę atomową, tak zwane 50-100. 50 podciągnięć i 100 pompek na czas. Kiedy robiłem to bez kamizelki, zajęło mi to 11 minut i 40 sekund. Z kamizelką, jeżeli to już zrobię, to będzie naprawdę imponujące. To jest 20 kilo, pamiętajcie, ja 100 kilo ważę w tym. Oh my god, jak ja to mam zrobić? Bierzemy się do roboty, ale ja... Co to ma być w ogóle? Ale zanim to zrobię, chcę sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Czy stanę w tym na rękach? Szczerze? Nie wydaje mi się.
Wykonałem tylko 3 próby, ale wbrew pozorom...
Ała, ale się spociłem. To były 3 próby. Ała, jest taki upał. Co ja robię ze swoim życiem? To miało być spełnienie marzeń.
Po paru kolejnych próbach porządnie się zmotywowałem i...
Zrobię to! No! Stoję. Stałem.
Ale pora zakończyć tą zabawę i ruszyć do tego, co faktycznie ma znaczenie.
Pierwsze podciągnięcie tych tortur. Chyba będę musiał to robić w seriach jedno podciągnięcie, dwie pompki, bo nie widzę tego inaczej.
I taką właśnie taktykę przyjąłem. Jedno podciągnięcie na dwie pompki. I w ten sposób dobiłem do pierwszych.
Mamy 10% za nami. Dopiero w 3 minuty minęły, ale osoby wykonujące takie challenge wiedzą, jak szybko się potem robi ciężko.
W pewnym momencie zaczynało się robić naprawdę ciężko i każde moje powtórzenie wyglądało mniej więcej w ten sposób. Trzeba pamiętać, że tego dnia było też bardzo ciepło, ale nie miałem zamiaru się poddawać. I w taki sposób, wspomagając się krzykiem, byłem coraz bliżej celu.
10 minut, 15 podciągnięć i 30 pompek. Aktualnie pot, jestem cały spocony, kapie mi z twarzy pot. Jezus, jaki to jest hardcore.
W tym momencie już nie byłem pewien, czy bardziej mnie dobijały te podciągania, czy upał. Ale wiedziałem, że nie mogę się poddać i musiałem cisnąć dalej.
24! A, połowa!
18 minut. Ała, umieram. Dobra, pompek zaczynam robić po 3.
Z jednej strony cieszyłem się, że połowa jest już za mną, ale druga połowa ciągle na mnie czekała i wcale nie zapowiadała się na łatwiejszą.
Muszę mieć krzesełko. Tak jak David Goggins przy biciu rekordu podciągania.
Mam dla was zagadkę. Znajdźcie różnicę. Ja osobiście jej nie widzę.
Nie wiem, czy widać to, jaki jestem spocony. Uff. Kapie ze mnie dosłownie.
Ale to nie zmienia faktu, że mam przed sobą jeszcze mnóstwo, ale to mnóstwo powtórzeń. Wiedziałem, że muszę jak najszybciej wrócić do pracy, więc robiłem co w mojej mocy, pamiętając, że to jeszcze nie koniec wrażeń na dzisiaj i muszę się bardzo zaprzyjaźnić ze swoją kamizelką. Robiłem co w mojej mocy i z każdą minutą przybliżałem się do swojego celu.
Jeszcze 15 podciągnięć. Jeszcze 10.
Byłem coraz bliżej, ale również i moje zmęczenie stawało się coraz większe. Gdyby nie to krzesełko, prawdopodobnie bym już całkowicie osłabł. To był ten moment, w którym już nawet nie miałem siły krzyczeć. Ale wiedziałem, że meta jest już tuż za rogiem.
Ostatnia seria pompek w końcu! Po 40 minutach.
Cieszyłem się tak dlatego, bo wiedziałem już, że
A, jeszcze tylko dwa podciągnięcia. Let's fucking go! Dam radę. Aaaa! Ostatnie. 42 minuty! Mamy to! Błagam, powiedz, że to się nagrywało. Powiedz, że nie wyskoczyła aktualizacja systemu Samsunga.
Pewnie się zastanawiacie, w jaki sposób wam pokażę to, że się spociłem, nie ściągając tej kamizelki.
Ja sam jeszcze nie wiem.
W tym momencie sam jeszcze nie wiedziałem, co zaraz zobaczę.
O Boże! Co to jest? To jest całe mokre. Tu jest suche. Tu jest suche.
What the fuck? No muszę się iść okąpać, no nie ma szans. Dajcie mi sekundę.
Nie mam pojęcia, czy mnie widać, ale musicie wybaczyć. A moje jaja. Niestety, jak widzicie, to jestem w tarapatach. Dosyć ostrych. Dziwnie się to musi oglądać. Wciąż mam na sobie kamizelkę, prawda?
Wciąż mam na sobie kamizelkę. Wciąż mam na sobie kamizelkę. Co ja w ogóle robię ze swoim życiem? Udało się. Teraz się idę tak kąpać. Ciężkie to życie influencera, ciężkie. Jak coś udało mi się wejść pod prysznic. Teraz wsunąć kawałek ciała, żeby się umyć. Już zmoczyłem kamizelkę. To nic. No to było nieuniknione niestety, że się zmoczę kamizelkę. Na drugi! No. Myślę, że teraz jest idealny moment na reklamę mojej społeczności. To jest społeczność dla ludzi chcących zmiany, lubiących sport, lubiących się ruszać. Póki co jest nas tylko 20, ale chętnie zobaczylibyśmy cię w środku. No nie mów, że ja tutaj robię coś takiego, a nawet nie zobaczysz pierwszego linku w opisie, no stary. Umówmy się. Proszę o zostawienie subskrypcji. Dziękuję bardzo. A my kończymy naszą kąpiel.
Zmieniłem swoją przemoczoną bieliznę, niestety tego wam pokazać nie mogę. Odpocząłem chwilę oglądając kalistenikę, oczywiście. I
Mamy godzinę 15. Mój cel to jest 10 tysięcy kroków, więc będę chodził dookoła domu. Wiem, bardzo kreatywnie, dokładnie to samo robiłem w ostatnim filmie, ale nie wiem, czy jestem w stanie iść na jakiś dłuższy spacer z tą kamizelką, bo mnie barki no strasznie bolą już.
tak sobie dreptając nabiłem 1000 kroków, ale to już pora wykonać kolejne jakże epickie zadanie.
Ale zanim to jeszcze krótka przypominajka. To jestem ja. A to jest mój młodszy kuzyn Olek, z którym będę się ścigał.
No.
A nagrodą jest zawrotny grosz. Masz tutaj teraz się cieszyć głośno.
Jej.
Tak, grosz!
Zasady tego wyścigu są proste. Kto pierwszy przebiegnie od patyka do patyka, zgarnia wielką wygraną. A więc kto wygra? Ja ważący 100 kg czy mój kuzyn? Dowiemy się właśnie teraz.
3, 2, 1, start!
A więc kto wygrał? Z początku myślałem, że
Wyścig wygrałem ja.
No.
Mogę zachować groszówkę, którą ukradłem z samochodu jego mamy, jak tutaj jechaliśmy.
Wygrałem. Remis był, kłamiesz.
Co mówisz, że był remis?
No.
To przekonamy to na kamerze. Jak był faktycznie remis, to lecimy jeszcze raz.
Dobra.
Proszę Państwa, teraz mamy komisyjne sprawdzanie waru. To był pierwszy.
nawet w slow-mo ciężko powiedzieć, bo delikatnie przysłoniłem Olka, dlatego...
No dobra, nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Dlatego powtórzymy ten wyczyn.
Jej, jestem zadowolony. Super.
3, 2, 1, start!
No i wylecieli niczym z procy, jak torpeda pędzą do przodu.
Teraz definitywne zwycięstwo. Ale bliska walka, bliska walka. Szacuneczek.
Dzięki wielkie, kontuzja wyszła.
Bardzo dobry wyścig. Nie sądziłem, że to będzie tak wyrównane. Serio dałem z siebie 100%.
Ale spokojnie, Olek dostanie jeszcze szansę na odegranie się, ale póki co pora się chwilę pobawić.
Kalistenik ma słabe nogi podobno.
Nie, bo ja spadam.
O!
Ale wąsa.
A to podoba się nieudolnie, no tak.
Tak, no.
W każdym pojedynczym potem wypada mi jeden woreczek.
Niemożliwe, co to jest?
Strasznie. Gramy! Zauważyłem, że jestem w to bardzo dobry. Tak jak w wszystkie inne sporty w moim życiu.
Musisz to złapać, no, a jeszcze raz do ciebie podejdę.
Jestem dumny, że mam takiego.
Jak widać, kamizelka w bardzo dobrym stanie. Wszystkie woreczki trzymają się idealnie. Żartowałem.
Widzowie! Dawaj! O kurde!
Dawaj, woreczek.
Przynajmniej mam na co zwalić.
Daj!
Ops.
Robimy stanie na rękach.
Korytek!
Dwa, trzy.
W domu chyba będę musiał spędzić dobrą godzinę wsadzając to odpowiednio, bo to trzeba zaczepić na dół i na górę. Normalnie bym to zrobił w 30 sekund, ale z kamizelką na sobie jest to trochę cięższe.
No zdejmij na 5 minut.
Nie, nie, nie.
Nie no, wasza challenge to trzeba...
Ona nie wie, tutaj się nie oszukuje.
Nie kłamie się widzów.
Ja się kąpałem się z tą kamizelką.
Serio?
No.
O.
Gramy.
Nie kłamie się widzów.
Właśnie. Dlatego zostawcie suba.
I lajki.
To jest taki ładunek atomowy, że ciężko jest wystartować, ale jak już biegnę, to mam wrażenie, w sumie nie wiem jakie mam wrażenie, ale że biegnę bardzo szybko.
O to.
What the heck?
Teraz to... Dla mnie!
Do Baśki? Dobra, to żeby sprawdzić, czy mam wszystkie woreczki, zrobię pewien myk, ubiorę ją na odwrót i wy sprawdzicie, czy mam wszystkie worki. Z tyłu są?
Strony są wszystkie, wszystkie.
Tak.
Dobra.
Dobra, widzowie, jeśli lubicie Szymona, to wszyscy serduszko i napięty mięsień.
O! Jak dotrwali do tego momentu w filmie, to co, jaki komentarz muszą napisać?
Podopieczny Sigma.
Podopieczni. Podopieczni Sigma.
Jest dobrze, nie poprawię.
Lecimy na kolejne wyzwanie, jakim jest...
Obiad!
Zrobiliśmy jednego burgera, ale oczywiście na tym się nie skończyło.
I bam.
Mamy drugiego.
I trzeci.
A więc pora ruszyć do kolejnego wyzwania o jakże ogromną nagrodę.
Dobrze, więc następne zadanie naszego jakże barwnego dnia. Gra w piłkę. Generalnie mam brudne spodenki.
Fenomenalny lot.
Nie wiem, po co wam to mówię.
Fenomenalny lot. Przejście, przejście.
Mam wrażenie, że jak wam powiem, to nie będzie miało to znaczenia i nie będę musiał ich przebierać, że mi to wybaczycie.
Co za wymiar.
Dziękuję. Gramy mecz towarzyski do 3 punktów. <laughs> Miało być do 5, ale nie wiem, czy jestem w stanie kondycyjnie wyrobić. Jak będzie dobrze, to gramy do 5.
No to.
1-0. Mecz zaczął się moją przewagą, ale Olek chciał to jak najszybciej zmienić.
No nie.
100 kilo w natarciu.
O nie. Olek postarał.
O! Gramy do 5. Poczułem się pewnie, ale bardzo możliwe, że w przyszłości tego pożałuję.
No nie.
Elastiko! Ale prędkość! Nie! Ej, to chyba był super.
No był.
Wciąż 2-0.
Będzie. O, widać zmęczenie.
W żadnym wypadku. No i wtedy Olek nawiązał bramkę kontaktową.
2 do 1.
Pora odpalić prawdziwą potęgę 100-kilogramowej bestii. Taką potęgę odpaliłem, że prawie swój własny cień pokonałem. Let's go!
No nie.
Niby kalistenika się tutaj piłkarz rodzi. Let's go!
4 do 1.
No, idzie super.
Obok, słupek.
<laughs>
Co to było? Jest, widzowie! Jest!
W taki sposób wynik zmienił się na 4-2, ale spokojnie.
Teraz. Czekaj, czekaj. Powiem tajemnicę. Będzie sito, będzie sito. Tajemnicy nie podsłuchuję.
Deklasacja usłyszałem.
<laughs>
<laughs>
Ej, myślałem, że będzie... Dobra. Niech ci będzie, 4-3.
Nagle wyrównało się do 4-3, byłem coraz bliżej porażki.
Nie! Jest!
Farta ma póki co, spokojnie.
Oj, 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 szczerze już odczuwałem, że jestem w tarapatach.
No gocha!
Jo!
Ona jest, sam kamerzysta sabotuje. Stawił mi się, abym gola strzelił.
Tak byś nie trafił, Bambiczku, patrz to.
O, ty moje kochane.
Ale fart!
Słupek. Nie, bo to w ostatnim momencie.
Szczerze już było bardzo blisko, ale przez swoje...
Popisowe zagranie! Aaaa!
Nie!
Jest! Jest!
Jeszcze nie!
Jest!
Walkowy, nie! Jeszcze jedna bramka, jest dogrywka. Był spalony.
Ta piłka o wszystko, kto strzeli, ten wygrywa.
Dobra.
Jak wygrasz, to oddaję ci grosze.
Ale pamiętajcie, że mam jeszcze obietnicę, której nie dowiozłem.
Dobra, tego, którego sobie dzisiaj zasłużyłem na niego.
A, tak nie myślałem! Popisowe zagranie V2. Żartowałem! Jednak nie! O, to! Mówiłem, że będzie!
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, bo ja dotknąłem.
Mówiłem!
A samobóje się nie liczą.
Mówiłem, że będzie ci. To nie było w tamtym, ale było w tym.
Nie, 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 nie.
Definitywna... Chwila. Udowodniłem, że to należy do mnie.
Jeszcze coś musimy o coś zagrać. Bo ja chcę mieć tego jednego grosza.
O nic więcej już nie zagraliśmy, ale uświadomiłem sobie, że muszę dobić dzisiaj kroki. Dlatego stara, dobra metoda zawsze się sprawdza.
Okrążenie numer 1.
Pierwsze. 2.
Numer 4, 5, 6, 8,
3. 4, 5.
9. Let's go, bro.
Numer 10!
No i 10. Jej!
Let's go! A tak się składa, że idealnie dobiłem.
10 koła.
Let's go!
No panie, za nami cały dzień w tej kamizelce. Nie ściągnąłem jej ani na sekundy. Ciągle byłem w niej. Minęło już 13 godzin, odkąd w niej jestem. 13 godzin w tej głupiej kamizelce. To jeszcze nie koniec, jeszcze mamy całą noc. Jeżeli chodzi o to, jak się czuję po całym dniu, zdecydowanie czuję, że bolą mnie kaptury, no bo wiadomo, jakby to jest kamizelka. Ten filmik był nagrany w celach rozrywkowych, ale jednak też jest to edukacja, bo ja sam dowiedziałem się, jak to jest. Jak to jest po prostu żyć z dodatkowymi 20 kg. Bolą mnie kaptury, znaczy bolą mnie kaptury akurat dlatego, że to jest kamizelka i nierówno mam rozłożone po prostu masę ciała. No schylanie się jest ciężkie, bieganie jest ciężkie. Wiadomo, że to nie jest wszystko waga, ale kamizelka, jakby sama budowa kamizelki też nie jest zaprojektowana pod to, żeby biegać, bo cała podskakuje i itp. Ale to, jak mi teraz bolą nogi i to, jak w ogóle cały jestem wyczerpany, całe moje ciało jest wyczerpane, no dawno tak nie było, zrobiłem tylko 10 tysięcy kroków. To nie jest tak dużo. Dzienne kroki tak naprawdę, nie? A więc ja się kładę i widzimy się już jutro. A więc proszę Państwa, mamy to godzina 7 rano. Za godzinę to ściągamy. Ja jestem po jakże jakościowym śnie. Mój zegarek pokazuje wynik snu 30. Drodzy Państwo, równa minuta. No już 30 sekund. Ostatnie 24 godziny spędziłem w tej kamizelce, ważąc 100 kg i w końcu będę mógł ją ściągnąć. 10, 9, 8, 3, 2, 1. Jest! Ale jestem lekki.
To jest radość z życia. O Jezus, ale jest różnica. Życie jest piękne, jak się waży 70 kg. Zostawcie suba.